Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na urodzinowy vlog Marcusi, która ma już 4 lata. Co prawda urodziny ma jutro, ale jutro bym wróciła około 17 w domu. Także dzisiaj to ogarniam, z powodu choroby zostałam w domu. Także no, a już jutro idę do szkoły. Także nie chciałabym za długo być na dworze. Także zobaczymy, co ja tutaj nagram. Także przygotujemy tort i idziemy. Warzywa i owoce. Wzięłam dwa jabłka i dwie marchewki. Powinno raczej starczyć. Jeszcze dodam tutaj płatki owsiane. Tak z kilka łyżek. Także co? Potrzemy teraz na tarce i ozdobimy jakąś ładnie i no, teraz wam pokażę. Końcowy tortu uważam, że bardzo ładnie wyszedł. Na sam koniec dałam z jednej marchewki zrobiłam 4 świeczuszki, bo Marcela ma 4 latka i zrobiłam plasterki wokół jabłka, także wydaje mi się, że wygląda to ładnie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak zrobiłam tort dla konia z przepisem, to zapraszam do filmu, gdzie Daisy ma urodziny i jak zrobiłam ten tort. Ale myślę, że po czym, jak go widzicie, to raczej widzę te wszystkie składniki, także no. Dobra, lecimy
właśnie do stajni. Tak. Aż foteczki zrobię. No tak, Martusia, ty masz dzisiaj, w sumie jutro urodziny. Ale mówię, to dzisiaj jej dam, bo jutro już idę do szkoły. A w domu będę około 16:30. Dlatego wolę jej dzisiaj dać. No zaraz dostaniesz. Zaraz dostaniesz. Przedzielę tutaj pastuchem. Tak, przedzielę tutaj pastuchem. Martusia wejdzie jako takie, zrobimy jej szybkie spa. Dlaczego szybkie? Ponieważ no jestem przeziębiona, nie chcę być długo. I tyle mam do powiedzenia. Dobra, ja to ogarnę i widzimy się za moment. Wzięłam ją już tutaj. Na szybko, wiecie, tak przeczyszczę. Będzie praszam, żeby, wiecie, nie wyglądała o ten sposób. Ona ogólnie dzisiaj mi powinna mieć lonżę. Bo zobaczcie, znowu <laughs> lekko przytyło jej się. A to dlatego, że właśnie przez chwilę nie chodziła tydzień już. Już jest zmiana od razu budowy. Ona jakby chodzi, ona jak chodzi tak regularnie, to słuchajcie, ona ma tak ładne plecki wyrównane. A teraz jest trochę wyżej zad znowu. Także ona to kurde musi chodzić. No. Ale dzisiaj nie zrobię jej, ponieważ śnieg już się roztapia, jak widać. Jest wszędzie błoto, także jej dzisiaj nie zrobię. No tak wiecie, przeczyszczę. Do zdjęć ładnie wyglądała.
No. I planuję jej zrobić warkoczyki. Dawno nie miała. Także zrobimy jej warkoczyki. A najpierw sobie po prostu wyczyszczę. Jutro oczywiście jej przyjdę na jakieś smaczuchy czy coś. Ale dzisiaj jej daję taki torcik, torcik. Dzień przed, myślę, że tak nie jest źle. W piątek, dzień po, też by mi się to nie udało. Ze względu na to, że kończę jeszcze później i bym była w domu o 17. Także to, wiecie, wolałam dzisiaj. Dzisiaj bym kończyła o 14, więc tak bym to zrobiła w domku o 15. No, a teraz jest 12:30 jakoś. O matko. Tutaj nie jest brudne. Dobra, jest. Obsikamy ci odżywką z Overhorse'a. Mamy taką brokatową. Psiku. Mamy jeszcze chyba taką jedną odżywkę w stajni, także jak nam się skończą te, to już raczej będę zamawiać. Dobra, tam. I ogonek. Jeszcze tak zrobię. Dobrze. Wypsikana. No, zrobimy jej później warkoczyki. No, ale już widać ten brokacik. Czy to jest piach? Brokacik i piach. O Jezu. Dobra, ja jej ogarnę, żeby jej tak nie wyrywać tych włosków i zaraz się zobaczymy. I uwaga, uwaga. Proszę. Ale pychota. Pyszne? Wcinaj, wcinaj. Pomału, pomału. Zjedz marchewkę najpierw. Ja się tutaj dostawię marcheweczkę dla Lizusi. Niech dostanie sobie. Już zjadłaś? Czekajcie, ja idę do... Już się zaczepiło o coś. O, dobra, wcinaj.
Oczywiście nie wszystko zje. Dejzusia też dostanie. Ale wszystkiego najlepszego. No, wcinaj. Mam nadzieję, że dobre. Pyszne? Oj, chyba nie smakuje. Chyba nie do końca smakuje, ale ostatnio zjadła. I reszta dla Dejzusi. Pyszna marcheweczka. Dziękuję. Dziękuję. Masz. No wyliż, wyliż do końca. No palca zjesz. O matko. <laughs> Koniec. Jezu, jak im to smakuje, to jest niemożliwe. Proszę, masz ostatnią. Mało. Mało. Super. Zjadły. No. Chciałabyś jeszcze? Dobra, ja sobie ogarnę warkoczyki. A skończ! Warkoczyki jej sobie ogarnę, kopytka i ładnie ogarnę smarem mocnym. I tyle. No. I zaraz wam pokażę efekt końcowy. Ale niech one już ogarnąć, bo dostały jedzenie i widzicie. By chciała jeszcze. Nie? Ale 100 lat. Wszystkiego dobrego. Zdrówka przede wszystkim. Zdrowie najważniejsze. No, także zdrówka, nie? Koniec. Brokacik. Pewnie nic nie będzie widać. Więc na dupę psiknę. O.
O. Proszę. Odkładam. Ale pachnie. I zobaczcie, to jest efekt końcowy. Zrobiłam warkoczyki. Tu nie, robiłam jej z przodu, żeby miała luźno. Ale nie no. Takie piękne warkoczyki to nie wiem, kiedy ostatnio miała. Co prawda Marcela ma cienkie włosy, <laughs> dlatego nie wyglądają tak za bardzo ładnie. I tutaj tak wystaje, bo to jest taki już małe włoski były. Przy kłębie to wiadomo, zawsze są. Ogonek ładnie rozczesałam. No, pięknie. Pięknie się mienisz. Wszystkiego dobrego. Kopytka jej zrobiłam, tylko już znowu, o, tu widać, są posmarowane były. Już wyschły, także są nawilżone. I od spodu i ten robiłam jej i mocnym smarem. I zdezynfekowałam, nie wiem, jak to się mówi, ale wiecie, o co mi chodzi. No super. Super konik byłeś. Nie? O, trochę idzie Martusia spać, bo jest bardzo zmęczona. No. Martusia! Foteczka na koniec. Okej. Dobra, mam nadzieję, że wam się taki urodzinowy, krótki vlog podobał. Tak jak mówię, jestem chora, ale nawet całkiem długo. I co ty tu masz? Matko, strupek. Strupek tu masz. I łupież, ale to na wiosnę, na lato się myje dokładnie. Grzywka, proszę bardzo. Piękna, lśniąca, tak? No. Także Martusia wam życzę miłego dnia, ja również. Także co, odpinamy ją. Stój, stój, bo kantar muszę ci zdjąć. Dawaj, ślicznotka. I zapraszam. To zaraz ogarnę. Nie no, klasa. Jeszcze jej foteczki zrobię.